Zobaczmy, co tam się dzieje. Na zewnątrz. A na zewnątrz nie pada. Nie pada, nie wieje. Kamperów nie ma. Dobra, są dwa. W takim miejscu spędziłem noc. Teraz jadę do Lidla na zakupy, żeby się tym nie przejmować przez 2-3 dni. Jadę na plażę w Caorle zobaczyć, jak wyglądają warunki w morzu. Jeżeli będzie za mocno wiało, będą za duże fale, to jadę do Bibione. I widzowie, zapraszam was serdecznie do oglądania odcinka. Lidl, zakupy i jadę na plażę. 4,3 km i za 13-14 minut dowiemy się, jakie są warunki. O, coś zaczyna się tam przyjaśniać, także widzę, że nie będzie padało przez najbliższe, no minimum godzinę to na bank. A dzisiaj fajnie, bo z rana miałem 20 stopni w busie. Noc już wróciła do tych cieplejszych 13 stopni, także nie muszę już w ogóle włączać ogrzewania postojowego. Ciekawe w ogóle, że przez kilka dni były 3-4 stopnie i nagle teraz 13 już do końca wyjazdu. Tutaj zobaczcie, ulica Torre i jak jedziemy sobie na tej ulicy Torre, to tu po prawej stronie jest też taki parking, gdzie bez problemu za darmo możecie sobie zaparkować.
Skręć w lewo. Następnie skręć w lewo.
Także to jest spoko opcja.
Skręć w lewo. Następnie skręć w prawo.
Tutaj też jest kilka miejsc bezpłatnych, ale tu nie mogą kampery być w sezonie na przykład.
Skręć w prawo. Następnie miejsce docelowe.
Idę na szybki zwiad. Z tej perspektywy tak to wygląda. I co z tymi falami? No i są fale i jadę do Bibione. Niestety nie będę na tej plaży poszukiwał na tym wyjeździe. Nie ma warunków, nie będę się tutaj męczył. Wiem, że w Bibione dużo łagodniejsze jest to morze, także chyba to jest najlepsza opcja, żeby teraz po prostu pojechać do Bibione. Do Bibione mam 47 km i tam mam super miejscówkę do van life'u. Plus nawet jak będzie padało, czy nawet jak będą za duże fale, to mam perfekcyjne warunki, żeby sobie poszukiwać na plaży, bo tam też plaża jest ogromna, także mam tam co robić.
Za 500 metrów skręć w lewo.
Jestem już w Bibione, no wygląda to nieźle, nawet chyba pojawi się na sekundę słońce. Za 4 minuty będę już na plaży, zobaczę jak fale, ale coś wydaje mi się, że kurczę, dam radę poszukiwać w morzu. No kurde, są jakieś fale. Niedobrze. Wiecie co widzowie? Nie będę ryzykował, bo już kiedyś tak na wariata poszedłem, a to jest kawałek. Od tego parkingu do plaży to jest dobre 300 metrów, może nawet więcej.
I zobaczę z bliska, więc biorę detektor plażowy, biorę sito, pochodzę sobie godzinę, bo fale i tak dzisiaj nie będą mocniejsze. Przyjrzę się, jak da radę poszukiwać, to później sobie wejdę po prostu do wody, a jak nie, no to już będę sobie na plaży dłużej, nie? Pamiętacie, jak tutaj byłem w pełnym sezonie? To tu wszędzie były boiska do siatkówki. Pierwszy sygnał w pobliżu kasy i mam coś takiego. Automotive. To była wpinka. To była wpinka. Także może drugą część znajdę. Całkiem ładne. Tu widzę dwa. Tu trzeci dołek po poszukiwaczu. To były już boiska do siatkówki. I mam taki koralik a la Charms, bardzo maleńki i jest srebrny. Tam jest zamazana taka bardzo mocno starta próba, ale 100% sreberko, także początek całkiem niezły. Jak widzieliście na timelapsie, jedna moneta mi tylko wpadła. No ewidentnie dużo jest tutaj dołków po poszukiwaczach i bardzo, bardzo pusto w tym miejscu. Także teraz pójdę sobie bliżej linii wody. Zobaczymy, jak tam będą efekty. Tutaj jak koparki wyrównywały, to to jest ciekawy temat, bo spychając piach mogły wziąć troszeczkę z głębszej warstwy i wyjąć fanty na zewnątrz. A z drugiej strony, tam gdzie przysypali, to mogli dać 40 cm warstwy, że już monety są niewykrywalne praktycznie. Także no zobaczymy, na jaki fragment trafię. Fale no za duże. Może wieczorem się troszeczkę to uspokoi, ale na ten moment nie przewiduję wchodzenia do wody. Także robimy plażę. Teraz miałem specyficzny sygnał, dlatego nie ustawiłem kamery. I słuchajcie, patrzcie na to. Mam tutaj taką oto wywrotkę i to nie byle jaką, bo to jest Volvo. Także kawał dobrego sprzętu, metalowe, ładne wykonanie. Zabieram. No z bliska tak to wygląda. W woderach wędkarskich to wiecie, to tak w wodzie po kolana, po uda może bym coś tam podziałał. No wieczorem pewnie wejdę, chociaż na godzinę, żeby zobaczyć, czy gdzieś nie odkryło. No ale nie są to idealne warunki. I wyszło. Długo na to czekałem. I mam teraz 50 eurocentów. Tak sobie chodzę bez ładu, bez składu. No i tutaj dwie monety, tam przy linii brzegowej nic. Tu mamy całkiem spoko. Wysoki jak na dwudziestkę. Ale może być wiadomo tysiąc różnych rzeczy.
I tym razem jest to dziadostwo. A teraz taki zmieszany trochę sygnał, bo dość mocno już zleżałe 1 euro. Tutaj było to 1 euro, to posłuchajcie. Podejrzewam też jakąś monetę. Od razu w sicie. Tak robimy. I co? I co? I co? I co? I co? I mamy 20 eurocentów. 36 to zazwyczaj jest na Legendzie 2 euro, ale różnie może być. Także zaraz, zaraz się przekonamy. Dobra, już jest w sicie. Nie, tym razem nie. Ale też ślad po turystach, suwak. Tutaj w Bibione po lewej są leżaki, parasole, a tutaj gdzie chodzę, wszędzie rozstawione boiska do siatkówki, zresztą Mistrzostwa Świata w tym sporcie są właśnie rozgrywane w Bibione, w siatkówce plażowej i idealny moment na poszukiwania to jest jak demontują wszystkie boiska, bo jak wyjmują słupy, które są aluminiowe, to często przy tym słupie coś może leżeć, a wiadomo, że zrywają się i łańcuszki, i pierścionki, obrączki, jakieś kolczyki, monety. Także to jest bardzo fajny moment, tylko trzeba tutaj być w dobrym po prostu czasie. I tutaj chciałem Wam pokazać kilka zdjęć, jak wygląda Bibione w sezonie. <laughs> No jest to przepaść w stosunku do tego, co teraz oglądacie w tym odcinku. No i jak widzicie, tych boisk do siatkówki multum, a tutaj właśnie jak rozgrywane są Mistrzostwa Świata, jak to wygląda. Spójrzcie na ilość osób w danym dniu na plaży. A na takiej plaży ja Wam coś pokażę. Detektor odłożę. W ciągu, nie wiem, minuty, może dwóch. Zobaczcie, bierzecie sobie takie opaski zaciskowe, ucinacie w odpowiednim punkcie. O, a tu nawet macie całą. I patrzcie na to, ile tego jest. Tego leży normalnie cała masa, niektóre krótsze, niektóre dłuższe. Ale patrzcie, tak w taki moment i już jest tyle. Jakbyście spędzili z godzinę, dwie, to byście mieli opasek zaciskowych na cały rok. Co tam mamy, co tam mamy? 20 eurocentów. Patrzcie, jakiego digera tutaj plażowego znalazłem. Też daje radę, co?
No, taki kapslowaty trochę ten sygnał, ale różnie może być. Nie, nie będzie na pewno kapsel. Zaraz zobaczymy. O, już jest moneta. 50. Jest tutaj. 50. Patrzcie, jak skubaniec leży. Paskudny, zarośnięty. 1 eurocent. No zobaczmy. Raz, dwa, trzy, cztery. O, może tak. Jeszcze siedzi, jeszcze siedzi. Wysoki sygnał. Co będzie? 50 eurocentów, 20 czy 1 euro? Jak myślicie? A może jakiś śmieć? Już jest gdzieś tutaj. Tylko gdzie? Tylko gdzie? Troszeczkę chyba za szybko chciałem podjąć. Tak zrobimy. I jest tutaj. I jest 50. Tam miałem 50 eurocentów. A tu też taki całkiem niczego sobie sygnałek. Pyk, pyk, pyk i patrzymy. Tu go od razu dałem i to jest niestety kawałeczek aluminium. Tutaj też coś fajnego sprawdzamy. Dobra, teraz standardowo w sicie. No, nie brzmiało to dobrze jak moneta. Znowu jakiś aluminiowy śmieć. Taki pisk był paskudny na żelazo i mamy 2 eurocenty. Jak patrzę, gdzie się fale załamują. No wiecie, da się przy czymś takim szukać, tylko trzeba mieć oczy dookoła głowy, żeby woderów wam nie zalało. Nie wiem, jak nie będzie padać, bo pogoda jest taka zmienna, to może wieczorem przyjdę do wody poszukiwać. Wracam do druciaka. Sprzęt sobie umyłem w kałuży.
Fajnie to wszystko wygląda, tak po sezonie. Lubię tą ciszę, spokój. Podsumowanie tak wygląda, to trochę piachu, bo oczyściłem wywrotkę. Fajna, jakiś dzieciak dostanie. 1, 2, 3, 62 euro, tego nie liczę. Srebrny koralik z bransoletki. Automotive. To zobaczcie, ten kawałek nie suwaka, tylko tego elementu od bluzy. Bardzo porządny, fajny. Jedna śruba, tyle. Na obiad będzie teraz paella. Jak zjem paellę, to idę od razu praktycznie poszukiwać i powiem wam o fajnym projekcie, który prawdopodobnie zrobię, nie wiem czy jeszcze w tym roku, ale już wam opowiadam. Marcin z Olesna, czyli mój widz, który widz, a teraz już bardzo dobry znajomy, ale zawsze mówię widz, bo każdy, kto mnie ogląda, to jest widzem, niezależnie ile się znamy, prawda? Rozmawialiśmy o bojlerze i Marcin mówi, Janek, kurde, te bojlery drogie zrobimy. I jest naczynie przeponowe, można wybrać 5 litrów, 8, 10, 12 do wyboru, do koloru. Do tego dokupujemy na AliExpress grzałkę 300-watową i na 12 V, żeby, dlaczego nie na 230? Ano dlatego, żeby nie było żadnych strat na przetwornicy. Do tego termostat, króćce i w zasadzie jakiś przewód i będzie śmigać, będzie śmigać. Taki boiler, koszt części na taki boiler wyniesie maksymalnie, jakby kupować jakieś takie droższe nawet rzeczy, około 200 zł. To w stosunku do boilerów na rynku, gdzie macie najtańszy bodajże firmy Kospel Luna za 550 zł, 600 watowa grzałka i tam czytałem, że histereza czasami nawala i że trzeba opróżnić cały ten boiler, żeby zaczął z powrotem grzać. Także no, ta histereza termostatu jest tam mankamentem, który wielu użytkowników opisywało. I myślę, że fajny, fajny pomysł. Zrobienie takiego boilera. Myślę, bardzo ciekawy temat byłby dla Was też, jak można tanim kosztem zrobić samemu boiler. Także no mam nadzieję, że z Marcinem się jakoś stykniemy i jeszcze przed wyprawą, o której Wam później opowiem, jeszcze kurczę, by się udało coś takiego zrobić, byłoby to no, genialne, genialne. Teraz dwie rzeczy. Biorę opakowanie po wodzie i po paelli.
Ciach. Słoneczko wyszło, nie wieje, fale są. Ubieram się, idę szukać. Torby na fanty nie biorę. Będę wrzucał sobie do kieszeni w spodniobutach, bo nie przewiduję wielu sygnałów. Jak będzie cokolwiek, to jutro będę miał motywację, żeby dokładnie sprawdzać, a dzisiaj to będzie taka walka z falami pod sam wieczór. 8 dni nie byłem na poszukiwaniach, jak ja się za tym stęskniłem. Przez awarię w Ducato, wiecie dokładnie jaka sytuacja, jaką miałem przerwę. Te fale, nie wiem, wydaje mi się, że są bardziej delikatne niż wcześniej. Widzę, gdzie się załamują, także między tą pierwszą serią załamywania się, a tam dalej drugą. No, spróbuję. Daję sobie godzinę. Jak będą sygnały, to troszeczkę dokładniej posprawdzam i jutro z nadzieją, że może będzie bardziej spokojne. Dobra, tu jest ta płytsza woda. Tu się zaczyna spadek i się zaczynają fale. Dno jest strasznie nierówne, są takie doły, a tutaj duże fale. Także no nie będzie łatwo. Nie będzie łatwo nawet posprawdzać tutaj tego miejsca, ale coś tam podziałamy, widzowie, podziałamy. No wszedłem tam głębiej i nie dało rady, także jestem na płytkiej wodzie i tutaj będę działał. No powiem wam, jest hardcore, ale pierwszy sygnał wygrzebałem, 20 eurocentów. A teraz mam kawałeczek od pocisku, taki odłamek mały. Było spokojnie, a teraz się normalnie jakieś tsunami zrobiło. Jestem w wodzie, nie wiem, po piszczele, a jak przyjdzie fala, to praktycznie po pas. Patrzcie na to. Fajnie, co? Ale zobaczcie, widzowie, jak ładnie, co? Sygnałów nie ma, ciężko się szuka, ale pobawię się, bo no czuję przyjemność niesamowitą, nawet wśród tak niesprzyjających warunków pogodowych. Mam sygnał, to włączam kamerę. Zaraz zobaczymy. Tamta 20 eurocentówka wcześniej to była tak głęboko. To też podejrzewam, że to będzie moneta i bardzo głęboko. Dobra, już jest w sicie.
A nie! Kawałek aluminium. A patrzcie na ten widok. Księżyc, słońce jednocześnie. I bezkres wody. Kopiemy, bo tak wysoki sygnał, że to aż głowę urywa. Na pewno słyszycie w kamerze, chyba że szum fal zagłusza. Dobra, już sicie. I dokładnie, mocny sygnał oznacza, widzicie, widzicie. 20 eurocentów. Kolejny sygnał. I tak skacze dziwnie. Musicie mi dać chwilę. O kurde. No brzmi ładnie, brzmi ładnie. Taki niski. Jest cholernie głęboko. No i chyba... No, ładny, zawleczka. Bardzo stara. Coś tam brzęczy pod cewką. To ciężko sito utrzymać, bo jak fala się cofa, to się tworzy taki dziwny prąd i kurde, ledwo co można wbić. To będzie znowu odłamek, bo się gdzieś przesunął. I takie paskudztwo. Taki sygnał, ale no świeże 5 eurocentów. I kawałek dalej mam kolejną piątkę. I znowu te 5 eurocentów. Już powoli idę do miejsca, gdzie zaczynałem poszukiwania. No i teraz mocny sygnał i wpadło 2 euro. Zapamiętam to miejsce, bo tutaj i te eurocenty wychodziły, teraz dwójka i no ja chodzę w wodzie po kolana, także jutro jak nie będzie fal, może uda mi się głębiej poprawić. I kolejne 5 eurocentów. No coś w tym morzu się dzieje. Nie jest tak, że idę i totalnie nic, także zobaczymy no jutro. Mam nadzieję, że może będzie spokojniejsze i że sobie poszukam wtedy tak na totalnym luzie na głębszej wodzie. Kończę tą zabawę, bo już ciemno się zrobiło i nic nie widzę w sicie, a zresztą i tak nie ma <laughs> sygnałów, także wracam do druciaka. I tutaj najważniejsza czynność, sobie piachu nie nosić do busa.
Jak nówki normalnie. Super. I podjechałem sobie na mój ulubiony parking w Bibione. Dokładnie w tym samym miejscu spędziłem ostatnią noc. I co, lecimy do busa. Zobaczymy, co się udało znaleźć. Tak wygląda podsumowanie. 20 eurocentów zapodziałem, pewnie w kieszeni zostały w spodniobutach. 2, 20, 30, 40 i tamte 2,60 euro. Trochę śmieci. I te monety tak napawają trochę optymizmem, bo jak wchodzicie do morza i znajdziecie tylko to, to nic. A jak coś takiego i to tylko na wodzie takiej maksymalnie do kolan, bo były za duże fale. No, z chęcią wejdę jutro do morza i mam nadzieję, że warunki pogodowe będą na tyle dobre, że dam radę sobie już w morzu na spokojnie poszukiwać. Ale wreszcie, widzowie, jest taki dzień, jaki lubię. Poszukiwania plażowe, poszukiwania w wodzie, zaraz trening i montaż odcinka. I tak wypełniony po brzegi dzień to jest dla mnie idealny na wyprawie. W tym roku nie ukrywam, że to morze już mnie zaczęło trochę męczyć, bo chodzenie bardzo, bardzo dużo w tej wodzie takiej, gdzie macie bezkres po prostu przestrzeni do poszukiwań. No jest to zupełnie inna bajka niż poszukiwanie w zbiornikach śródlądowych. No w przyszłym roku, nie wiem w jakich państwach, ale na pewno będę chciał dużo takich, nawet jak w morzu, to ok, ale z Blue Nemo, takie małe obszary, gdzie jest jak mała plażyczka przy jakimś hotelu, coś w tym stylu. W tym roku sobie przetestowałem, niezależnie już od efektów, jakie będę miał w Italii, wiem, że ponad 10 tysięcy znalazłem na tej wyprawie, czyli wychodzi piątka miesięcznie. Przed sezonem poszukiwań też wychodziła piątka miesięcznie, co to oznacza, że w Italii czy pojedziecie w kwietniu, w maju, czy w październiku, w listopadzie, czy w pełnym sezonie, to wiadomo, że tam efekty dużo lepsze, ale ogólnie jesteście w stanie się utrzymać bez najmniejszego problemu w kamperwanie, pokryć wszystkie koszty. Także Italia pod tym kątem jest dla mnie o tyle fajnie, że sprawdzona. I co, widzowie, w tym odcinku to wszystko. Jak się wam podobało, zostawcie co tam trzeba zostawić. I bardzo serdecznie proszę tym razem o podbicia, bo gdybym miał tyle podbić co łapek w górę, no to film miałby 100 tysięcy wyświetleń. Widzowie, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!